Zastanawialiście się kiedyś, czy można stracić prawo jazdy przez substancje zakazane, nie mając w sumie nic z nimi wspólnego? Ja też się w sumie nigdy nie zastanawiałem, ale jak się okazuje,
Kurwa można.
ja jestem tego świetnym przykładem po prostu. Ale od początku. Cała ta historia miała miejsce w połowie wakacji mniej więcej, przełom lipca, sierpnia. Byliśmy ogólnie ekipą na spocie 3P, pozdrawiam bardzo serdecznie chłopaków. I wieczorem postanowiliśmy, że całą ekipą zawiniemy się po prostu na miasto, coś pojeździć. Jak wiadomo, w takich sytuacjach zazwyczaj wygląda to w jeden sposób, zawsze się to kończy kontrolą policji, a zwłaszcza w Lublinie, bez obrazu oczywiście, ale jeśli chodzi o policję, to tam panowie bardzo dbają o to, żeby było kulturalnie. Ja nauczony doświadczeniem stwierdziłem, że ja nie będę nic tego wieczoru robił. Będę sobie grzecznie stał i oglądał, jak inni jeżdżą. I tak też zrobiłem. Tych, co są z Lublina, jest takie charakterystyczne rondo z pniakiem. Tam też sobie staliśmy, gadaliśmy. No wiadomo, jak to jest. Wszyscy powoli zaczęli się zawijać. Ja stwierdziłem, że w sumie, no dobra, jak już się zawijamy, nikogo nie ma, jest dosłownie pusta ulica, to też się będę zawijał. I pojechałem na to rondo, zrobiłem pierwsze kółeczko, no nikogo nie ma, upewniłem się, że jest pusta droga. Dodałem gazu. Nagle włączają się niebieskie światełka, bomby, syreny. Mówię, oho. Patrzę, wiecie, w lusterkach no nic nie widzę, patrzę przed sobą i z jednego ze zjazdów jedzie rozpędzona lodówa. No to już pojeżdżone, jestem ciekawy, co z tego będzie. Lodówa oczywiście zajechała nam drogę i to taka, wiecie, lodówa taka z drogówki, ta zaawansowana, większa. Policjant, no ja otwieram grzecznie okno, a w zasadzie nie wysiada, tylko wybiega do mnie. Ja grzecznie uchylam okno, chciałem powiedzieć dzień dobry, jeszcze nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, a on już do mnie.
Proszę zgasić samochód, wysiadać z pojazdu, zapraszam do radiowozu.
Ten policjant oczywiście, ja idę grzecznie do tego radiowozu, otwiera te drzwi takie, wiecie, boczne, wysuwane. Tak otwierał te drzwi, że myślałem, że drzwi wyrwie z korzeniami, jak to się mówi. Więc kiedy ja wchodziłem do radiowozu, mówi do mnie, dzisiaj tanio nie będzie, 5000 złotych, módl się, żebym ci nie zabrał prawo jazdy. No to już zapowiada się ciekawie. No ale grzecznie wsiadam do tego radiowozu, zaczynamy coś tam rozmawiać, zaczyna mnie oczywiście straszyć, co ja sobie wyobrażam, co ja driftuję, a prawdę mówiąc, ja nawet nic nie zrobiłem na tym rondzie, nawet nie zdążyłem, jakbym chciał, nawet nie zdążyłem jeszcze nic zrobić, oni już włączyli bombę. No ale on twierdził, że ja driftowałem. Ja z reguły podchodziłem do policji zazwyczaj tak, że no po prostu wychodziłem z założenia, że lepiej się nie kłócić, lepiej się przyznać i jak najlepiej wyjść ugodowo z tego, żeby po prostu była jak najmniejsza kara. Generalnie no nie było tam miło. Było dwóch ogólnie policjantów, jeden był spoko, taki trochę żartobliwy, a drugi był naprawdę spięty jak plandeka na żuku. I właśnie ten spięty był chyba tam dowodzący, nie wiem jak to się mówi, dowódcą, cokolwiek. No co, no mija ta kontrola, oczywiście alkomat, pierwsze co, no 0,0, no ja <laughs> nie jeszcze po alkoholu, normalna rzecz. Później przeszliśmy do konkluzji całej tej sytuacji, czyli do testów narkotykowych. Uwaga, testów narkotykowych. No test na narkotyki mniej więcej wygląda tak, że bierzesz sobie taki patyczek, czy tam jakąś pałkę, no nie wiem, różnie to wygląda, zależy od konkretnego. I jeździsz sobie po ustach, biorą ślinę i potem po jakimś czasie wychodzi przebarwienie, czy jesteś pod wpływem, czy nie. Normalna rzecz, kilka razy miałem to robione, czasami podczas kontroli to się dzieje. Ale mówię im, że ja dzisiaj tego dnia nic nie jadłem w zasadzie, bo rzeczywiście tak było, nic nie jadłem, piłem tylko Red Bulla i jadłem teraz gumę, więc nie mam śliny. On mówi, to nic, to rób.
No i robię, oczywiście w międzyczasie idzie dalej straszenie, już zaczyna wypisywać mandat, uwaga, w wysokości 5000 złotych. Naprawdę, z ręką na sercu wam mówię, zaczął mi wypisywać 5000 złotych mandatu i 6 punktów karnych. Przy czym przypominam, że ja w ostatnich 3 latach nie miałem żadnego wykroczenia ani żadnych punktów karnych. Byłem wtedy troszeczkę zestresowany tym wszystkim, no bo też nie wiedziałem, jak się zachować, bo pierwszy raz mam coś takiego, że ktoś chce mnie upierdolić, za przeproszeniem, żeby jak najbardziej poczuł to na skórze. Było to dla mnie dziwne, no ale cały czas się upierał przy tym, że muszę dostać 5000 zł mandatu i czy już mi mówi, czy kredytowany, czy płacimy na miejscu. Ja mówię, ja pierdzielę, 5000 mandatu wyrwać za to, że nawet nie driftując na tym rodzie. Zaczyna mi wypisywać ten mandat, tak jak mówię, w wysokości zawrotnych 5000 zł. Leciałem tym testem narkotykowym cały czas. Zrobiłem jeden, pokazało mi się, że jest do powtórzenia. Mówię, no dobra, to zrobimy jeszcze jeden. No przez to, że nie miałem właśnie tej... Robię drugi ten test narkotykowy i kolejny test narkotykowy pokazuje, że jest do powtórzenia. Przez to chyba, że było po prostu za mało śliny. Mówię, no okej, robimy trzeci. Daję im to do wyników. Mijam na jakieś, nie wiem, 5 minut, 5-6 minut, nagle wychodzi pozytywny. Ja tak, wiecie, wmurowało mnie dosłownie, mówię, jak pozytywny? No on pokazuje mi tutaj na urządzeniu, że jest pozytywny, że jestem pod wpływem jakichś substancji zakazanych. Mówię, no nie no, niemożliwe. Ten już policjant, wiecie, ten właśnie napięty, ucieszony, coś tam, coś tam mówi. Dobrze, to musimy pojechać teraz na komisariat, zweryfikować to na urządzeniu, znaczy za testem. Jakieś po prostu takie dokładniejsze urządzenie. I jeszcze do tego dodał, ale momencik, ja jeszcze skoczę do samochodu, znaczy zerknę zobaczyć sobie, w jakim stanie technicznym jest samochód. Pech chciał, że akurat tego dnia nie zmieniłem opon, no i były już troszeczkę podjechane, no ale mówię, no może już nie będzie takim, za przeproszeniem, że aż będzie mi za to dodawał. No ale jak widać się myliłem, oczywiście przychodzi zadowolony, mówi, no to jeszcze do kompletu dołożymy lawetę, bo pojazd jest niestety niesprawny technicznie, także proszę sobie wzywać, bo pojazd niestety nie może się już dalej poruszać, dowód zostaje zatrzymany. Mówię, no nie wierzę, to jest w ogóle jakiś fenomen, co tutaj się dzieje, no ale rzeczywiście tak było. A ja jak ostatni kryminalista zostałem zawieziony drugim oddzielnym radiowozem z eskortą, tutaj z tyłu policjant ze mną siedział, na komisariat w celu tych badań. Pojechaliśmy na ten komisariat, jesteśmy na tym komisariacie, znowu lecę tym testem na ślinę. Oczywiście wyglądał mniej więcej tak samo, tylko że po prostu był nieco większy i to urządzenie takie, które się to wkłada, było po prostu takie no jakby bardziej profesjonalne. No i lecę, lecę tym testem, mija 8 minut, nagle policjant wstaje, ten właśnie, ten spięty, to taka robocza ksywka nazwijmy, wstaje ten spięty policjant, uśmiecha się do mnie, mówi, co? Amfetaminę się brałem? Mówię, jaką amfetaminę? O co chodzi? Ja wiem, że ja mam może trochę podkrążone oczy i wyglądam, jakbym ćpał, ale <laughs> uwierzcie mi, że tak nie jest. Zaraz wam to zresztą udowodnię. I mówi dodatkowo, w dniu dzisiejszym prawo jazdy zostaje zatrzymane do czasu wyjaśnienia. Jedziemy do szpitala na badanie krwi. W ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Zrozumcie, to jest 3:00 w nocy. Nagle ktoś mi zabiera prawo jazdy. Nagle wychodzi mi, że jestem pod wpływem jakiejś, wiecie, substancji. Myślę sobie, mówię, nie wiem, już 1000 scenariuszy, może ktoś mi coś dosypał, może coś łyknąłem, może coś było w tym Red Bullu, nie wiem.
Pojechaliśmy na te badanie krwi o 3:00 w nocy, no przyjmuje mnie babeczka, no pobrała mi krew jak to zawsze, dostałem pokwitowanie, zostało mi zatrzymane prawo jazdy. A około 3:00 w nocy wypuścili mnie. Ale jeszcze zanim tam wyszedłem, zapytałem się policjanta, ile się czeka mniej więcej na te badanie krwi. On mówił, że do kilku dni będą po prostu wyniki, no i jeśli nic nie wyjdzie rzeczywiście, no to oddadzą mi prawo jazdy. Ale nie dawało mi to spokoju, więc stwierdziłem, że rano, bo to była, mówię, około 3:00 w nocy, więc rano poprosiłem mamę, pojechaliśmy na specjalne takie badanie do niezależnego laboratorium w Lublinie na pobranie krwi, żeby oni po prostu zbadali mnie pod kątem tylko tego, żeby po prostu nie czekać na te wyniki z policji, tylko mieć już, wiecie, dla własnego spokoju, że nic tam nie było. Zrobiliśmy, pojechaliśmy na te badania rano, no była to około godziny 10, więc to była różnica dosłownie kilku godzin, a we krwi można się cofnąć podobno do 2 dni do tyłu, czy ktoś miał coś w organizmie, także no wiecie, to było dosyć ważne w tej kwestii. Przyjechałem do domu, no wiecie, byłem strasznie zmęczony, cała ta sytuacja dosyć była dla mnie mocno stresująca, także stwierdziłem, że po prostu sobie pójdę spać. Chodzę się tam po kilku godzinach, nagle mam zasypaną skrzynkę, w ogóle milion powiadomień, SMS-ów od znajomych i linki jakieś. Mówię, co jest? Wchodzę i tak jak widzicie na ekranie, pewien portal, bo gazetą tego chyba nie można nazwać, pewien portal postanowił zrobić cały artykuł o tym, co miało miejsce właśnie w nocy. No treść, jak sami widzicie, możecie sobie przeczytać. No, ja sam nie wierzyłem, że można tak zmanipulować. Byli zdjęcia tego ronda, gdzie były ślady. Nie moje, bo ja na tym rondzie nie driftowałem. Dodali zdjęcia BM-ki, mojej i z tyłu Pawła. Wiecie, jest całe zdjęcie tak jakby uchwycone, jak mnie zatrzymali. I tytuł, że będzie go to drogo kosztowało, nie dawał spać mieszkańców, chociaż sam nic nie robiłem, tylko stałem. Ale w szoku, że coś takiego można zrobić. I wiecie, i zrobiono ze mnie narkomana, jakiegoś przestępcę i nie wiadomo co i wiecie, no ciężko ludziom wytłumaczyć to, że no wychodzi ci na testach, że jesteś pod wpływem, no ciężko to jakoś, no możesz pokazać wyniki, ale tych wyników jeszcze nie miałem, więc nawet nic nie mogłem zrobić. Że możecie się domyślać, co się działo wewnętrznie u mnie, jak macie zabrane prawo jazdy, toczy się wobec was postępowanie, znaczy wszczęto wobec was postępowanie, nie wiecie, jakie są wyniki tych badań, trzeba odholować samochód i co więcej, jeszcze robią z tego artykuł w Lublinie i sensację na cały Lublin. Ja myślałem, mówię, dobra, może się to nie odbije jakimś wielkim echem. No ta, nie odbije się wielkim echem. Wiecie, M4 w Lublinie jest kilka, ale akurat tego dnia tak się złożyło, że już miałem zmienione te lampy takie. No zresztą widać jak byk w tle MK Pawła, a w zasadzie już Morajskiego wtedy i całą ekipę The Crew. I wielki nagłówek, że ja jestem jakimś narkomanem, że jestem jakimś przestępcą. Milion komentarzy, że dobrze tak, że tak należy karać, że coś tam, coś tam. Nagle wysyp TikToków, gdzieś mnie poznaczali na TikTokach, że ktoś coś tam się pobawi.
Jedno wielkie szambo po prostu, jedno wielkie szambo się wylało i naprawdę byłem wtedy tak, że już tylko czekałem na te wyniki badań z tego niezależnego laboratorium, żeby mieć chociaż spokój wewnętrzny, że nic nie zrobiłem i że nic nie będą mogli mi tak jakby, no nie wiem, udowodnić na tych badaniach. Minęło kilka dni, przyszły wyniki badań z tego niezależnego laboratorium, mówię, zajebiście. Patrzę, oczywiście wszystko wszędzie czysty, bo to wiadomo od początku, także do tej pory się dziwię, dlaczego mi to wtedy wyszło, no ale jak widzicie tutaj zresztą na obrazku, okazało się, że byłem czysty. Zresztą mówię, no to była różnica kilku godzin względem tych badań policyjnych, także nawet siłą rzeczy nie dało się, żeby to było, nie dało się czegoś nie wykryć. Przeczytałem w internecie, że mają około 30 dni na dostarczenie tych wyników badań krwi. W przeciwnym razie muszą zwrócić mi prawo jazdy. Mówię, dobra, no to poczekam. Czekałem już 10 dni, 20. I 29 dnia, wyobraźcie sobie, dostaję telefon. Dostaję telefon z komendy tam w Lublinie, że zapraszamy na wyjaśnienia w celu i takiej, i takiej sprawy. Mówię, dobra. Przyjeżdżam następnego dnia do tego Lublina, proszę poczekać. Po 10 minutach wychodzi policjant i uwaga, teraz najlepsze. Co usłyszałem? Że przepraszam, że dzwoniliśmy, ale niestety nie mamy pełnej dokumentacji, także zapraszam gdzieś w połowie września. A przypominam, minął już miesiąc wtedy, więc muszą mi zwrócić prawo jazdy. Więc zapraszamy gdzieś około w połowie września, coś takiego, no i proszę wybaczyć, no ale tutaj niestety nie mamy wszystkich dokumentów. I wiecie, ja do Lublina nie mam daleko, ale wyobraźcie sobie, gdyby ktoś mieszkał w Gdańsku albo, nie wiem, w Zakopanem przykładowo, 500 kilometrów stąd, ktoś do niego dzwoni, żeby przyjechać na wyjaśnienia, po czym słyszy coś takiego na miejscu, że oni nie mają pełnej dokumentacji, zapraszają za tam 15-20 dni. Nie wiem, w jaki sposób mam to skomentować. Ja mówię temu policjantowi, tylko wiecie, ten policjant Bogu ducha winny z drugiej strony, bo był naprawdę spoko, bo po prostu dostał akta i musiał to rozpatrzyć, także to nie jego wina, że nie było tych wszystkich dokumentów, ale no sam fakt, że po prostu ściągają mnie, żeby przyjechać, po czym słyszę, że nie mają pełnej dokumentacji, no to po co do mnie dzwonią? Taki wkurwiony mówię, że no słuchajcie, no ale ja mam zatrzymane prawo jazdy, co mam dalej zrobić? No nie mogę jeździć, jak nie macie pełnej dokumentacji, to mi je oddajcie. No coś tam, coś tam i wiecie, no nie było bardzo gadki z tym policjantem, no bo on nawet nie wiedział, co mi powiedzieć z drugiej strony, bo nie był zaznajomiony ze sprawą. Mówię, dobra, poczekam. Czekałbym tak chyba do usranej śmierci na te wyniki, dlatego że mijał czas i nawet nie było żadnej informacji, dlatego stwierdziłem, że już koniec, no prawdę mówiąc. Poszedłem do prawnika, prawnik napisał mi specjalne pismo takie stosowane z potwierdzeniem, z tymi moimi wynikami i uwaga, po niecałym tygodniu od tego pisma, jakie wysłaliśmy do prokuratury i do policji, przychodzi pismo zwrotne, w którym jest napisane, że prawo jazdy zostaje mi zwrócone ze względu na to, że w mojej krwi wykryto jedynie, uwaga, kofeinę. Czyli tego Red Bulla, którego po prostu wcześniej piłem. Wyobrażacie to sobie? Nie miałem prawa jazdy przez ponad 2,5 miesiąca Przez to, że na jakichś głupich, durnowatych testach wykryto mi jakąś niby podejrzaną amfetaminę, a okazało się, że miałem jedynie kofeinę we krwi, która, no było to pewne, że nic nie mam, no bo zresztą miałem wcześniej wyniki tych badań krwi, no ale już wszystkiego mogłem się spodziewać po prostu po tych policjantach. I wiecie, też żebyśmy mieli jasność, to nie jest tak, że ja wszystkich wrzucam do jednego wora. Ja ogólnie nie wierzyłem w takie sytuacje, jak ktoś tam, wiecie, naciągał, że policja się tak zachowuje, że policja robi to, robi tamto. Ja rozumiem, że widzą młodego gówniarza w lepszym samochodzie, który, no nie ukrywajmy, no wejdziecie na Instagrama czy coś, ja nie jestem święty, nie mówię, że jestem święty, że ja jeżdżę zawsze przepisowo, ale umówmy się, no dawanie młodemu chłopakowi 5000 mandatu w przypadku, kiedy no, on nie miał żadnych wykroczeń przez ostatnie 3 lata, no wydaje mi się troszeczkę mocnym naciągnięciem. Zresztą w ogóle cała ta kontrola przebiegała tak, że ja miałem kilka kontroli w życiu, ale takiej jeszcze nigdy. Nawet nie spotkałem nigdy takiego człowieka, który po prostu sprawiałby mu przyjemność to, że wypisuje mandat, że jakiegoś młodego gościa za to, że jechał po rondzie tak naprawdę, bo on nie miał nic nagrane na mnie. I wiecie, no dla mnie to było po prostu kuriozalne, cała ta sytuacja była dla mnie absurdalna, bo miałem dostać 5000 mandatu, musiałem odholować samochód, zrobiono ze mnie narkomana, bo to do tej pory się ciągnie za mną, bo wiecie, ktoś mnie pyta na mieście, czy ktoś mnie spotka na spocie, pyta się, jak wyglądała ta sytuacja i to zostaje ludziom w głowach i wiecie, no nie jest to przyjemne, jak ktoś na ciebie patrzy i mówi, o, to ten, co driftował i co upalał, nie dawał ludziom spać, mało tego, był pod wpływem narkotyków. Nastawienie do policji takie neutralne, uważałem, że wykonują swoją robotę, wiadomo, zdarzają się różne przypadki, ale od tamtej pory naprawdę postrzeganie policji troszeczkę mi się zmieniło. Mówię, nie wrzucam wszystkich do jednego wora, aczkolwiek w tej sytuacji po prostu zostałem jakby, prawdę mówiąc, miałem być udupiony. Mówię, morał z tej sytuacji jest taki, że trzeba walczyć o swoje, jak widać, i czasami trzeba iść do prawnika, bo po prostu jakbym nie poszedł po to pismo, to mógłbym czekać na te prawo jazdy tak naprawdę do, nie wiem, do przyszłego roku i też mogłoby nic z tego nie być, bo wiecie, jak działają urzędy w Polsce i te wszystkie instytucje. Zabrać prawo jazdy każdy potrafi zabrać szybko, ale już zwrócić to już widzicie, jak to jest. Także tak wyglądała moja sytuacja z policją. Jeśli ktoś był ciekawy, to tak się to skończyło. Mówię, kosztowało mnie to dużo stresu i do tej pory się będzie za mną to ciągnąć przez te głupie artykuły w tych pseudoredakcjach informacyjnych, które tylko, wiecie, żerują nad tym na kliknięciach, żeby mieć po prostu kasę z reklam. I wiecie, no nikt nie jest w stanie tego zweryfikować, że to nie ja jechałem i że to nie są moje ślady, że ja nie byłem pod wpływem narkotyków. No i niestety, no pewnych rzeczy się nie przeskoczy, aczkolwiek myślę, że ten film jest dosyć ważny dla mnie i jeśli podobne sytuacje albo byliście świadkami czegoś takiego, to śmiało piszcie w komentarzu, możecie też udostępnić ten filmik, bo to taki w sumie pierwszy był filmik powrót z grubej rury, także macie jakieś spostrzeżenia albo jakieś swoje takie sytuacje dziwne z policją, z chęcią poczytam, bo mówię, do pewnego czasu myślałem, że to są tylko jakieś takie, wiecie, naciągane historie, aż sam się nie przekonałem, że rzeczywiście takie rzeczy się zdarzają, także no. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo powracamy z grubej rury, jak to mówią. I co?
Do następnego. Siemano.